piątego lutego w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim odbyło się losowanie dotyczące dwóch inicjatyw kulturalnych. To nowa propozycja instytucji, która ma na celu urozmaicenie i wzbogacenie organizowanych wydarzeń.
Pierwsze losowanie dotyczyło gminnego przeglądu twórczości artystycznej przedszkoli Scena dla Malucha. W ramach jubileuszowej edycji organizatorzy postanowili rozszerzyć i urozmaicić repertuar występów. Tym razem każda placówka przedstawi na scenie wylosowany przez siebie kraj europejski.
dwudziestego ósmego maja w Sędziszowskim Domu Kultury odbędzie się dziesiąty um, jubileuszowy przegląd, gminny przegląd twórczości artystycznej przedszkoli zatytułowany Scena dla Malucha. Z tej okazji chcieliśmy troszkę zmienić formę tej prezentacji. Każdy oddział przedszkolny oraz przedszkola publiczne i niepubliczne, które wezmą udział w tym przeglądzie, zaprezentują coś związanego z danym państwem należącym do Unii Europejskiej. Stąd też dzisiejsze losowanie. Każdy przedstawiciel przedszkola, oddziału przedszkolnego, dyrektor, który był dziś na spotkaniu, wylosował jedno państwo i w ramach wylosowanego państwa trzeba się zaznajomić z jego kulturą, obyczajami i przygotować prezentację tematycznie nawiązującą właśnie do danego państwa, czy jeżeli chodzi to o wiersz, czy jakiś taniec, czy piosenkę.
Drugie losowanie miało związek z zupełnie nową inicjatywą. W ramach Dni Sędziszowa Małopolskiego przeprowadzony zostanie pierwszy gminny konkurs recytatorski dla dzieci Wiersze z kuferka babci, a jego uczestnicy zaprezentują twórczość wylosowanego przez placówkę autora.
Pomysł narodził się tak naprawdę przy okazji Podkarpackiego Konkursu Poezji Religijnej, ponieważ ten przegląd dedykowany jest dla młodzieży i osób dorosłych. Chcieliśmy też stworzyć coś dedykowanego dla dzieci, czyli recytacje, podczas których dzieci będą mogły się zaprezentować na scenie. Więc, no tak jak już wspomniałam, przegląd, konkurs dedykowany jest dla dzieci ze szkół od jeden do czterech. Są dwie kategorie wiekowe, dzieci od klas jeden do dwa i dzieci z klas trzy do cztery.
Głównym założeniem i takim pomysłem była popularyzacja i promocja literatury dziecięcej, poezji dziecięcej, wierszy, które były recytowane przez naszych dziadków, rodziców, a dzisiaj zapominane, wręcz nieznane wśród najmłodszego pokolenia. A mamy takie założenie i taką myśl, że chcielibyśmy, aby ten konkurs wszedł w taki cykl, cykliczny, cykliczne wydarzenie Wszedł w program Dni Sędziszowa, aby, aby on właśnie już był takim symbolem, że aha, ten konkurs jest, znaczy są Dni Sędziszowa. Czy nam się to uda? Zobaczymy. Jest to pierwsza edycja, pomysł nowiutki, świeży. Zobaczymy, jak to się utrwali wśród szkół.
Kiedy finałowe prezentacje pierwszej edycji?
Pierwsza edycja zaplanowana jest na siedemnastego czerwca, zaś poprzedzony on jest eliminacjami wstępnymi, które organizujemy dwunastego czerwca, więc troszkę czasu na przygotowanie jest.
Przypominamy, gminny przegląd twórczości artystycznej przedszkoli Scena dla Malucha zaplanowano na dwudziestego ósmego maja, natomiast finał pierwszego gminnego konkursu recytatorskiego Wiersze z kuferka babci na siedemnastego czerwca. Zachęcamy do czynnego udziału w tych wydarzeniach.